Jest!
Mówiłem!
Brawo!
Mówiłem!
Brawo!
Brawo! Brawo! Brawo, Kasper, brawo! Skracasz dobrze! Teraz ty, tak, Tobiasz za ciebie, super! Bardzo ładnie! Dobrze, Kasper! Świetnie, idziesz tam!
Idziesz, idziesz!
I zgraj po ziemi na Andrzeja!
Andrzeja masz!
No! Oj, oj, oj! Kurde, ja tu się zabiję normalnie.
Pomachany lewy.
Ja tu z misia zaraz... Brawo! Brawo!
Więcej zdecydowanie.
Kosia, nie mamy jaj, jajnika, nie mamy.
Już!
O Boże.
Wiesz, a oni wyjechali gdzieś?
Spokojnie, spokojnie! Tak, dobrze.
Sami seniorzy na ławce.
Spokojnie, Kasper, podprowadź, podprowadź.
Błażej gro, Bła... A czy nie Błażej, no?
Akcja zaatakuje i graj.
Tobiasz.
Super. I klep.
Spokojnie.
Tak, i graj.
Już mu daj!
Aj, aj, aj.
Idziesz, idziesz!
Patrz, bramkarz gra.
No, bo, bo nie miał dwie bramki strzelił.
Jeszcze z lewej, no to fajnie.
Atak na niego cały czas!
Poszedł z akcją, nie?
A, a teraz fajnie zgrał.
No, no.
Dobra, dobra.
Teraz fajnie mu to zgrał, widzisz, nie strzelał tak, bo miał ciasno, jest krótki i mu to zgrał do środka.
Ustawiamy się znowu.
A pierwszy raz z lewej, z lewej nogi.
Seba, to powinno być skrócony ten mecz.
Czemu?
Taki deszcz.
Ale to oni, jak oni grają, wierz mi, jak oni grają, nie czują nic.
Ja?
Oni są zadowoleni.
O!
Oni są zadowoleni, że mogą w takim deszczu to wygrać.
A ja żałuję, że jechałam, mówię, przecież nie padało, jak wyjeżdżaliśmy z Łazisk.
Dobrze, Paweł, tam szybciej ta piłka!
Powiem ci, to my tu cierpimy i nam się wydaje, ale oni się bawią dobrze.
Royce!
Brawo, Dawid!
Brawo!
Super!
Kurwa, Dawid to zrobił.
Kasper!
Ale grotaj, lataj tam!
Ratować! Taki po linii zagraj!
A no właśnie nie był.
Dobrze, Szymek!
Widzisz, nie pada przynajmniej, nie?
Dobra, zostaw!
Szymek!
Ej!
Bardzo dobrze!
Tak, oni muszą, oni muszą, o właśnie, Angie!
Andrzej, ale ty musisz, chopie, grzać!
Chodzić!
Angie za nimi!
A nie uci...
Szczewiki masz powiązane, a dalej nic.
Angie, dawaj! O właśnie, niech błąd popełnią!
Szybciej, Andrzej, szybciej!
Ej, chłopcy.
Dobra, utrzymywaj się przy piłce! Tak!
Szeroko!
Szeroko mu tu!
Wyciągnąć ich! Dobrze, Mateusz, szybciej troszkę graj! Dobra, Kasper, chodź do boku!
I szerzej, nie tak blisko bramki.
Do boku!
Szymek! Spalony będzie!
Tak, brawo! Tak jest!
Fajnie grają dzisiaj, nie?
Już akcja teraz, chłopy, bo za długo też nie możecie czekać.
Ale patrzysz, co robisz! Idziesz, idziesz!
Idź!
Na bramkę ścinaj!
Idź na gazie, ścinaj!
Szymek, idziesz z nim! Szymon!
Szybciej!
I chrobry jest.
Teraz do tyłu. Jest.
Jest! Ha, ha! Brawo!
Ale jak oni komandę zrobili?
Kuźwa, Szymon, patrz go, patrz!
Ha!
Ciągle.
Co, kochanie? O, widzisz, jak fajnie. I co, teraz jest cieplej? No widzisz. Bo tu nie ma nogi zimno, nie? Nogi nie.
Jeden, jeden do bramkarza!
Brawo, Kasper, brawo!
Kurczę, się nauczyli fajnie piłką grać, wiesz?
Aj, szkoda, że to nie doszło tam.
No. Miał jeszcze Szymon i, i Paweł, nie?
Prowadź, Dawid, Dawid! No!
Poli.
Ale podnieś to, Dawid!
Ale w górą!
Kubka.
Szymon, idziesz za tym! Dobrze.
Brawo! To podanie pierwsze,
Ach,
Ach.
bramka straciła.
się go wygonił.
Tak, szeroko Tomuś!
I tu szeroko, Tomek, Tomek! Rojsa tam mórz!
Dobra, bok, bok, Kuba!
Nie patrzy.
Po linii graj! Super, super, super! Spokojnie, po linii graj, po linii! Graj po linii! No!
Szymek.
No on jest tam.
Szymek, uciekaj mu!
Je!
Brawo!
Brawo!
Jo, bo teraz właśnie.
Nie wiem, pięć minut nie grają, grają pięć minut. Grej, grej,
Ale
Graj, graj, graj.
grej!
opie! Coś jest!
Masz kubka!
Baletnica!
A oni fest krzyczą, ty, oni...
Dobrze, Pawle!
No. To jest piłka, a nie opie.
Pawła też tam poniewierali, chłopie, co chwila. Ale atak na nich!
Do boku, Bartek!
Spokojnie, Tomek! Tak! Spokojnie, spokój! Tak jest, rozejrzyj się. Dobrze.
Dobrze, dobrze!
Dobrze, nabity, pomału.
Ale Tomek! Pomału, pomału, kaj ci się uwiją, kuźwa, chłopie!
I tobie mu tak jest na drugą stronę.
Dobra.
Ale to...
Kurde, skoczyło mu
Kasper, lepsze przyjęcie,
No.
coś tam, wiesz?
Kasper!
No co to tam popycha?
Dobra, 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 spoko, spoko, spoko!
Kasper! Kasper!
Czas, czas jest!
Zawsze jest opcja na boki! Do tyłu wycofać!
Moment.
Po, Kasper, pole karne to wrzuć! Pole karne to wrzuć, Kasper! Na bramę to jakbyś uderzał,
Tylko...
Daj mu jakiś numer
Kasper, dawaj!
To filmuje, ja?
telefonu do Mikoła. To...
No.
No!
Chociaż to jest tak z daleka, no.
Super piła!
Nie ma komu. Jest.
Brawo!
Ten bramkarz babola zrobił.
Bramkarz dubla zrobił.
Szymon, wyjazd, Szymon, wyjazd! Szeroko, szeroko! Wyjazd, ej, wyjazd! Faul, faul, Bibi! Dominik, połóż się pod nogi!
Gdyby tutaj jeden zastawił.
Wracamy! Ustawiamy po... Kasprowi dajcie, dajcie Kasprowi, niech to wrzuci, dorzuci. Kasper, albo brama, na bramę ładuj, albo dorzuć, dobra? Mur se cofnij. Dobrze, dobrze. Tak jest. Szeroko, Kasper, nie cofaj.
Wyjazd, wyjazd!
A dobra, dobra.
Dominik plecy, Dominik plecy, Dominik. Dominik plecy.
Kuba Gros, dwa do linii. I graj mu już. Kuba, nie idź do niego, ino od niego, no. Uważaj, zabij, zabij. Kuba, mogę zwolnić też, nie, nie wszystko do przodu ciśniemy. Wciągnijcie ich w grę. Kuba, Kuba. Dwa ekrany znowu. Niech se pobiegają, Kubek, dobra? Tomek, szeroko, Tomek. Kuba, wchodź mu do linii. No. Idź, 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 Kuba, idź.
Druga strona, druga strona, piłka daleka na Tobiasza.
Idź już.
Wrzucaj ją.
Brawo! Graj, Kuba, szybko! Tak! Szymek, druga strona, przerzuć na Pawła! Przerzuć, przerzuć, przerzuć na Jędrzego, przerzuć! Dobra!
Brawo Szymon, brawo, dawaj, dawaj, gramy.
Zobaczcie, chłopaki, nawet nie zdążyli wrócić! Komar, komar! No zaatakuj! Czego ty się boisz?
Kurde, Szymon, na spokojnie i normalnie do, do luftu bal posyła.
Brawo, brawo, brawo! Dobry zamysł! Tomek, cofaj, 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 cofaj! On nic nie zrobi, Tomek!
Łysy dajesz!
Tomek, jeszcze nic, jeszcze nic! Zobacz, widzisz? On musi coś wymyślić, Tomek, cierpliwie czekać na niego. Piłka, piłka! Brawo!
Wiele was było, wiele was biegało z drużyny.
Tomek, cierpliwie!
Policz to tam teraz.
Mati, daj długą jedną, daj jedną długą!
Ale no policz, bo to jest ważne, wiele.
O!
Cała drużyna biegała.
No musi.
Wiele się tam lotali tych kółek.
Spokojnie, Tomek, nie na raz! Nie na raz! Tak jest, Kuba, graj, to po linii. O! Dobra, Szymek, usuń się przy piłce tylko, niech ci podejdą tam. O, brawo! Daj na, idź na Kazie i daj na Jędrzego, daj Jędrzemu! Daj Jędrzemu!
Szymon plecy, Szymon, Szymon plecy.
Ojeju!
Dominik, odpycha cię rękami, ty nie masz rąk!
Parodia, to jest normalna parodia. Dobrze, Szymon, brawo, brawo, Szymon.
Ale bo, bo panował na tą piłkę, ona musiała umiał.
Temu się mówi na boisku, moja, jestem tu podanie.
Ej! Uważnie w obronie gramy!
Tyle lot, ani... Teraz tak... Teraz to będzie na pozycji.
O!
Graj z nim! Tam to tam nie ma. Tylko podać, żeby
Szeroko, szeroko gramy!
Czemu, czemu Kowal jest na obronie?
O!
Kuleje, tu jest za to na skrzydło trzeba.
Dobra piła!
Twoja Dominik, brawo!
Super!
Twoja Dominik.
Cofaj, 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 cofaj! Nadzieję się na was! Spokojnie, Dawid, czekaj, czekaj! A, no patrz.
Polonia! Jak się bawi, tak się bawi Polonia! Jak się bawi, tak się bawi Polonia! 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 Gęba wygląda, że zaraz zesrał. Tak, o! Ej, oni wszyscy robili.